W tym filmie zacząłem swoją przygodę w Minecraft Hardcore. Na początku standardowo zebrałem drewno i zrobiłem podstawowe itemy takie jak crafting i drewniany kilof, a następnie wykopałem kamień i zrobiłem kamienne narzędzia oraz piec. Chciałem sobie oswoić psa, ale niestety nie miałem kości. Przepaliłem żelazo, które było wcześniej obok craftinga i mięsko. Następnie znalazłem znowu kilka żelaza i opuszczony portal, więc popłynąłem do niego, a skrzynce były bryłki żelaza, które przerobiłem na sztabki i zrobiłem żelazną siekierę. A jak chciałem przejść na drugą stronę, szkielety mnie zaatakowały i zostało mi tylko pięć serc, ale szybko odpłynąłem łódką i zauważyłem opuszczony statek. A w statku było dużo żelaza, emeraldów i lapis, a w drugiej skrzynce książki. Potem zlootowałem kolejny statek, w którym były słabe itemy i kolejny opuszczony portal. A po kilku minutach znalazłem wioskę, w której był żelazny hełm i klata. Brakowało mi spodni, więc kupiłem u wieśniaka i zebrałem emeraldy z wioski. Brakowało mi butków, więc je zrobiłem i przepaliłem żelazo. Zrobiłem jeszcze tarczę i kilof. Poszłem spać, zebrałem piec hutniczy i zabiłem żelaznego golema. A jak poszłem z wioski, znalazłem bardzo rzadkie drzewo azalie i zebrałem z azalii zakorzenioną glebę. Wykopałem jeszcze żelazo, bo przyda się na kowadło i zacząłem robić portal do Netheru.
Weszłem do Netheru, ale zapomniałem, że mam zbyt słaby ekwipunek, więc poszłem do kopalni i po chwili znalazłem pierwsze diamenty, potem jeszcze żelazo i znowu diamenty. Ale padł mi kilof i okazało się, że nie mam drewna i musiałem wykopywać się na powierzchnię łapką. Jak wyszłem, to zebrałem drewno i jest wszystko super, tak myślałem, a kiedy weszłem kolejnego dnia do Minecrafta, nie było mojego świata. Niedługo nowy film. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie odcinek z hardcore od zera.